Hej, hej, cześć, tu Sylwia, witam Was na kanale Z nosem w zeszycie. Dzisiaj urodzinowy odcinek. Hej! 100 lat, 100 lat, niech żyje z nosem w zeszycie kanał nam. <laughs> Happy birthday. Dokładnie rok temu również wieczorem zrobiłam sobie urodzinowy prezent, ponieważ zarówno ja świętuję, jak i mój kanał. Więc kochani, no <laughs> rok zleciał niesamowicie szybko i chciałabym dzisiaj oficjalnie podziękować 812 osobom, które zaglądają tutaj, które zasubskrybowały mój kanał, chociaż widzów mam więcej, ale szczególnie Wam, subskrybenci, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że kliknęliście w dzwoneczek i wracacie, bo aż 72% moich obserwatorów wraca regularnie i ogląda moje treści, co jest dla mnie absolutnie niesamowite, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. To Wy dokarmiacie te YouTube'owe algorytmy. Bez subskrypcji filmy przepadają, ponieważ tych treści na YouTubie jest bardzo, bardzo dużo, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję. Zacznę od małych podsumowań, póki się jeszcze świeczuszka pali. Więc kochani, kanał, rok kanału, który jest tak niszowy, ma tak niszową tematykę, bo planowanie rzeczy papiernicze, pióra wieczne to nie jest polityka, to nie jest makijaż, to nie jest beauty, to nie są ubrania, a jednak ktoś uwierzył, że może być to ciekawe. Kanał, moje filmy mają przez ten rok 81,3 tysiąca wyświetleń, co daje nam 12,8 tysięcy godzin oglądania, ponieważ oczywiście nie wszyscy, którzy kliknęli w miniaturę, zainteresowani być może tytułem, mają na tyle czasu, na tyle ochoty, żeby oglądać cały, bardzo często długi film. Więc bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że lubicie tutaj zaglądać. Kto jest moją widownią? No, osoby podobne do mnie, głównie kobietki, 82% to Wy, drogie panie.
W wieku od 35 do 44 lat oraz troszeczkę starsze, 45-54 lata, czyli moje pokolenie, moja generacja. Więc osoby, które wychowane zostały raczej bez technologii, dopiero później dostały swojego pierwszego smartfona i komputer. Więc być może nie jest to przypadek, że to właśnie nasze pokolenie, a nie pokolenia młodsze tutaj zaglądają, bo to myśmy z mlekiem matki i ze szkolnym zapachem kredy, no trochę tymi papierniczymi rzeczami się zaraziliśmy i to my przez większość swojej edukacji pisaliśmy odręcznie, więc te pióra wieczne być może do nas bardziej przemawiają. Oj, muszę zdmuchnąć, bo mi się czekoladka by spaliła. Ach, Ciasteczko. No, mój notes go nie zje. Zobaczymy, może się podzielę z kimś, bo już naprawdę tych słodkości dzisiaj mam dosyć po tej swojej własnej imprezie urodzinowej. No dobrze, to ja sobie usiądę i postawię herbatkę, bo często tutaj gości. Kwiatka włożę do wody, bo to prezent od mojego syna, więc niech się nie zmarnuje. I trochę Wam poopowiadam, jakie plany mam na przyszły rok. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie Wy macie potrzeby, jakie Wy macie pomysły, ponieważ to Wy stanowicie widownię mojego kanału i to Wy niezmiennie mnie inspirujecie. Więc ja mam całą już długą listę pomysłów na filmy inspirowane tym, o co Wy pytacie, co Wy byście chcieli oglądać. Ale tak trochę dawkuję takie zwykłe, cotygodniowe planowanie z takimi treściami bardziej konkretnymi, ponieważ widzę, że to konkretnie Was ciekawi. 6 najlepszych moich filmów to filmy piórowe, więc z tego na pewno nie zrezygnuję. Co środę będę starała się Wam poopowiadać o piórach. Te 6 popularnych filmów to są filmy o tanich piórach, co mnie absolutnie nie dziwi, ale mówiąc szczerze, ja już kolejnego Jinhao, ani Mahjonga, ani tym bardziej chińskiego, PRL-owskiego Hero chyba nie kupię, bo to nie o to chodzi, żeby po prostu kupować. Te pióra już mnie tak bardzo nie ciekawią, za to na świecie jest masę piór w rozsądnej cenie, które są naprawdę warte uwagi, więc czekajcie na te treści. Już w środę odpakuję mój dzisiejszy prezent i zobaczycie, co to będzie. Jeżeli chodzi o inne moje plany, Tak jak w poprzednim roku chciałabym poodwiedzać trochę polskich sklepów, poopowiadać o polskich planerach, o polskich zeszytach, o polskich kalendarzach, takich w formacie A5 i mniejszych oraz większych, ale również sklepy z naklejkami, sklepy z różnymi akcesoriami, które różni nasi, często bardzo młodzi artyści tworzą. Ale żeby nie zostawać tylko w tym naszym polskim małym jednak poletku, to plan jest taki, żeby nauczyć się robić transkrypcję do tych filmów, bo ta generowana z polskiego automatycznie jest bardzo, bardzo licha. I bo chciałabym zwiększyć zasięgi tych filmów. Jeżeli nadal nie będę usatysfakcjonowana, to być może dany film o na przykład planerze, Jaśnie Plan, nagram w dwóch wersjach językowych, żeby, no skoro planer jest po angielsku, to aż się prosi, żeby osoby nie z naszego kraju również się o nim dowiedziały i być może kupiły nasz polski produkt, bo skoro Polak jest w kosmosie, to i nasz planer może pojechać, polecieć w ten kosmos, prawda? Drugi plan to jest, uświadomiliście mi ostatnio, że w momencie, kiedy ustawiam film jako premierę, to jest dostępny przez cały ten czas trwania premiery, tyle ile trwa film, jest dostępne okienko czatu i na pewno przynajmniej raz w miesiącu na tym czacie będę obecnie, więc być może zmienię właśnie na okoliczność tego typu premier, a nie zwykłej publikacji filmów, godzinę, kiedy dany film się publikuje, żebym mogła być obecna. To jest kolejna rzecz, którą chciałabym zrobić w kolejnym roku. Tak jak Wam powiedziałam, odwiedzić więcej polskich sklepów, odnaleźć więcej polskich artystów naklejkowych, więc dawajcie znać, kogo Wy tam jeszcze kupujecie, żeby ich pokazać światu. Ale również chciałabym Wam pokazać, ponieważ zaczęłam się ostatnio bawić i chcę poszukać po prostu papieru do drukarki, no bo na czymś ci zagraniczni artyści typu Karina Loves to Plan, która zamknęła właśnie dzisiaj swój sklep, oni drukują na tym cieniutkim papierze washi, który gdzieś kupują. I z tego, co widziałam na paru filmach, to po prostu jest papier, na którym można drukować na drukarce laserowej albo na atramentowej. Więc chciałabym taki papier znaleźć i zobaczyć, czy może nie dałoby się samej takich naklejek sobie opracować. Nie będę inwestować w specjalną tą maszynę do przycinania ich, zrobię to nożyczkami, ale właśnie takie treści do it yourself być może również się pojawią.
No, a to już jest bardzo, bardzo blisko rzeczy, które są mi bliskie, czyli scrapbookingu, czyli używania różnych tam śmieciuchów, jak ja na to mówię, również do dekorowania swoich stron, szczególnie tych dziennych. Chciałabym, no ale nie wiem, tutaj, jeżeli mi zdrowie pozwoli, chciałabym odbyć co najmniej kilka takich stationery trips. Najbliższa na pewno będzie do Noteki, do Łodzi. Chciałabym, żeby to się już odbyło w wakacje. I prosiliście o film z TN-em po Polsce, więc zapewne zabiorę swojego TN-a na najbliższe wakacje i pokażę Wam, jak taki notatnik dekoruję. Być może zacznę również kręcić live'y. Nie umiem jeszcze tego robić. Widziałam, jak inna youtuberka, którą oglądam, która się zajmuje etykietą, Aleksandra Pakuła, no, pojechała na Santorini i chciała nagrywać vlogi i wczoraj widziałam, że jednak stwierdziła, że to trochę za wysokie progi na jej nogi. Nie, okazuje się, że nie jest to wcale takie proste. I mimo że jednym z największych zysków z prowadzenia tego kanału jest masa rzeczy, których ja się nauczyłam przez ten rok, jeżeli chodzi o nagrywanie, o edycję filmu, no to tutaj jeszcze wiem, że bardzo, bardzo mam duże braki, więc chciałabym poznać jakiś bardziej profesjonalny program do edycji, więc pewnie ProCut Pro. No ale to się wiąże oczywiście z jakąś subskrypcją. Zobaczę, czy te wydane pieniądze będą przeze mnie dobrze wydane, bo jeżeli z wielu funkcjonalności nie potrafimy korzystać, no to trochę jest to wyrzucanie pieniędzy w błoto. Więc na pewno tych dwóch rzeczy chcę się nauczyć. Lepszej i szybszej edycji filmów, a po drugie właśnie transkrypcji filmów, ponieważ widuję to na przykład u Tuzanda, naszego fantastycznego pen influencera, że film ma spore zasięgi, jeżeli pan Andrzej mówi po polsku, ale jednocześnie napisy są i one nie są generowane automatycznie chyba, ponieważ ten angielski jest bardzo, bardzo dobry. I też mimo, że pan Andrzej ma dobrą dykcję, to wydaje mi się, że takie automatyczne, generowane napisy mają więcej błędów, a one są takie czyściutkie zarówno po angielsku, jak i po polsku, więc chciałabym nie robić tego automatycznie, tylko nauczyć się to robić po prostu szybko, sprawnie i niektóre krótsze filmy właśnie transkrybować. Te, które wydaje mi się zainteresowałyby niepolskojęzyczną widownię, ale tak jak Wam powiedziałam w zeszłym roku, moim zamiarem jest jednak pozostawać tutaj w Polsce, ponieważ kanałów anglojęzycznych o planowaniu, o zeszytach, o artykułach papierniczych, zagranicznych, europejskich, japońskich jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, a jeżeli chodzi o nasze poletko tutaj polskie, to tych kanałów nie ma zbyt wiele, więc no jednak chciałabym, żebyśmy i my mieli co oglądać. Z taką myślą założyłam ten swój kanał i tego nie mam zamiaru zmieniać. Już dziękowałam za Wasze sugestie i naprawdę bardzo serdecznie Was proszę o komentarze, co Was ciekawi, jakie pytania byście mieli. Ja nie zawsze na nie odpowiadam, ponieważ bardzo często po prostu w niedzielę po publikacji filmu ja już no, muszę się zająć kolejnym tygodniem. Wakacje ponadrabiam trochę i poodpowiadam na pytania, które się pojawiły wcześniej. Niemniej niektóre Wasze pytania są tak szczegółowe, że no nie daje się po prostu pisemnie odpowiadać, trzeba nagrać film na ten temat. Między innymi było wielokrotnie pytanie, czemu nie jestem w systemie kółkowym, ringowym, takim jak Filofax, i na pewno niedługo nakręcę na ten temat filmu, na temat film. Również pytaliście, a co z e-planowaniem, czyli cyfrowym. I być może też jeszcze wakacje nagram na ten temat film, ponieważ trochę tych aplikacji w swoim życiu przerobiłam. I ostatecznie, jeżeli chodzi o planowanie cyfrowe, to robię to w bardzo, bardzo ograniczony sposób. I również pytaliście o system Bullet Journal, w którym również byłam, ale z pewnych powodów się nie sprawdził, więc na pewno te trzy filmy powstaną w najbliższym czasie. Jest jeszcze film, który czeka na obróbkę, to jest o stempelkach i właśnie tych takich, co jeżeli się nie ma tych małych, funkcjonalnych ikonek, co ewentualnie można by, czym można by to zastąpić. No dobrze, jeszcze jest kwestia, do której miałam się odnieść, czy reaktywuję Instagram. Ja kiedyś zabrałam się za kręcenie jakichś krótkich filmików, szorcików, ale Instagram w połączeniu z Facebookiem dla znajomych, plus teraz dwoma kontami, bo ja mam dwa kanały na YouTubie, jeden zawodowy, drugi właśnie taki bardziej hobbystyczny. No jest za dużo, po prostu Nie jestem w stanie dokarmiać wszystkich tych mediów społecznościowych treściami, które nie są powtarzane. Więc przemyślę to, nie mówię, że nie, ale nadal się waham, ponieważ jeszcze trzeba żyć, a nie tylko siedzieć w internetach i zajmować się publikacją treści. Ja po prostu pracuję zawodowo, a to jest tylko działalność hobbystyczna. No, dzisiaj mam urodziny, więc siedzę przy komputerze i w tej chwili non-stop mnie informuję, że ktoś mi składa życzenia, więc przepraszam Was za te pikanie. Może ja to po prostu wyłączę w tej chwili, żeby tych powiadomień nie dostawać. I jeszcze jedna kwestia to są shorty, bo o ile te moje filmy, nawet mimo że są tak długie, bardzo często cieszą się Waszą sympatią i je oglądacie, wracacie do tych treści, no to wiem, że wielu, wielu tutaj content creatorów i czy jak to się nazywa, youtuberów, żyje właściwie z tych krótkich form. Do mnie, ja kilka tych filmów nakręciłam o piórach, ale jakoś nie jestem przekonana. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście tych shortów więcej oglądać. Jeżeli zdecydowanie publika stwierdzi, że tak, to jest bardzo fajna forma, taka w pigule, to być może przy każdym nowym piórze albo przy każdym piórowym odcinku nagram materiał, żeby z tego zmontować, ponieważ to jest zupełnie dla mnie montowanie z długiego filmu shorta to jest absolutna pomyłka. Ten film się moim zdaniem zupełnie inaczej kręci, choć wiem, że wiele osób zatrudnia osoby, które właśnie z tych długich filmów im wykrawają, ale mówiąc szczerze, jak ja mam szukać odpowiednich fragmentów w długim filmie, to już wolę nakręcić od zera krótki. Z myślą, bo choćby ustawienie aparatu, kamery jest zupełnie inne, bo shorty są w pionie, a długie filmy są w poziomie, więc mi się po prostu nie chce. To tyle ode mnie. Pytałam już Was o Q&A, ale bez odzewu, więc zapewne nie jest to aż tak bardzo interesujące, czy mam kota i czy lubię psy. Ale jakbyście mieli odcinek, ochotę na taki odcinek, gdzie raczej odpowiadam na Wasze konkretne pytania związane z zeszytami, z planowaniem, to ja jestem jak najbardziej na tak. Och, ten rok zleciał niesamowicie szybko. Ja się strasznie cieszę na te urodziny. Mówiąc szczerze, byłam pełna wahania w zeszłym roku. To był taki kaprys, urodzinowa zachcianka.
I myślałam, że nie dotrwam, nie wytrwam, a przede wszystkim strasznie się bałam, że nikt nie będzie chciał tego oglądać, że będę gadać do siebie i z czasem po prostu przestanę, bo mi się to znudzi. A tutaj się okazuje, że takich właśnie pasjonatów jak ja, lubiących słuchać i oglądać zeszyt w brązowej okładce jest znacznie więcej. Pozdrawiam Was serdecznie. No i wznoszę toast za Was, herbatą nie. <laughs> Nie wiem, jak się w kamerze odpala papierowego szampana, ale jakoś to zrobię. W każdym razie jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za ten rok i zapraszam Was już w środę na kolejny piórowy odcinek. Do zobaczenia. Pa, pa! Bardzo smaczny. Trzeba te urodziny częściej obchodzić.